Yo, elfy, tutaj Olga, witam Was w kolejnym odcinku z I Am Dead. Tak jak pamiętacie, ostatnim razem poznaliśmy naszą Val i to jest końcówka tego dialogu, który właśnie był w ostatnim odcinku, ale ja jestem niezwykle ciekawa, kogo poznamy dzisiaj. I jedna osoba w komentarzach napisała pod ostatnim odcinkiem, że w sumie ona by się nie zdziwiła, gdyby pod koniec nasz bohater został tym opiekunem i w sumie wiecie co,
Slow down, Sparky. I need to get some things straight.
No time, Morris.
ja również bym się nie zdziwiła, ale zwolnij, Sparky, jeszcze czegoś tutaj nie rozumiem.
We need to find the next prospect.
Well, it's just that I don't quite understand what we're doing.
Nie ma teraz czasu, Morris, musimy znaleźć tę kandydatkę, ale nie do końca rozumiem, co tu robimy.
We're looking for the custodian.
Szukamy nowego opiekuna.
Well, I get that bit, Sparky, but what does the custodian have to do exactly?
No tak, tyle to już rozumiem, Sparky, ale jak właściwie opiekun wykonuje swoje zadanie? O, w sumie to też jest ciekawa kwestia.
Oh, well, it's hard to explain with sort of human words, but the custodian kind of...
A, no trudno to wytłumaczyć ludzkimi słowami, ale opiekun miesza się z wyspą, staje się jej częścią.
Part of the rock, the volcano.
Częścią skał? Wulkanu?
Yes, the rock and the sea and the animals and plants.
Tak, skał, morza, zwierząt i roślin. Opiekun staje się częścią wszystkich tych rzeczy, staje się częścią ducha wyspy.
The custodian becomes a part of all of these things. It becomes part of the island spirit.
A, czyli trochę takie podejście buddystyczne z tego, co kojarzę. Oczywiście mogę się mylić, ale wiecie, że on staje się właśnie taką energią, która napędza tutaj całą tę naturę naszej wyspy.
And you give up being a ghost.
I trzeba zrezygnować z bycia duchem?
Yeah, well, a walking around talking kind of ghost.
No, to znaczy takim chodzącym i gadającym, takim, który może przejść na zachód.
Stop being someone who can go into the West.
To spore poświęcenie.
Oh, wow. Oh, no wonder Val doesn't want to fill those shoes.
A, nic dziwnego, że Val nie chce pełnić tej roli. Agi to wielka bohaterka.
Oh, she really...
No właśnie.
I always thought there were those folks destined to be mayors and, I suppose, custodians.
Zawsze uważałem, że są wielcy ludzie, przeznaczeni na burmistrzów czy takich opiekunów. No i są ludzie tacy jak Val czy ja, którzy prowadzą skromne życie.
And then there are people like me and Val, destined for smaller lives.
A, wiecie co, nie wiem, nie do końca jestem pewna, czy opiekun właśnie musi być jakimś takim wielkim burmistrzem, czy jakimś on tutaj określił wielkim człowiekiem. To w sumie zabrzmiało jak Jan Paweł II, ale nieważne. Wydaje mi się, że właśnie opiekunem może być również właśnie taki skromny człowieczek.
What?
Co? Skromny?
Small?
Morris, masz serce wielkie jak wyspa.
Morris, your heart.
Wszyscy to wiedzą.
I suppose I'm more like one of those island oddities in the museum.
Może jestem jak jedno z tych dziwac z tej wyspy, które trzymamy w muzeum.
Yeah, and they were always the visitors' favourites.
Tak, odwiedzający zawsze je uwielbiali, ale musimy już ruszać dalej. Następny jest Ogden Beckett w Starym Mieście.
Now, we need to move on.
Ogden it is. I'm right behind you, Sparky.
Dobra, Ogden, jestem już za tobą, Sparky. O, czyli teraz chyba przenosimy się do miasta, z tego co zrozumiałam z dialogu, aby poznać jakiegoś Ogdena. Ciekawa jestem, jaką on ma historię. Bardzo w sumie mnie to interesuje. Zobaczcie, jakie to jest przepiękne miasto. Na zasadzie wiem, ja nie chcę się powtarzać.
So, Ogden next, eh?
Ja, wiecie, grafika bardzo mi się podoba i w ogóle, ale czyli następny jest Ogden.
I'll be glad to see him again.
Cieszę się, że znowu go zobaczę.
His music always hurt my ears, but he was good at chin scratches.
Od jego muzyki zawsze bolały mnie uszy, no ale potrafił drapać po podbródku.
<laughs> Lovely guy.
Równy gość.
Look, the ferry's coming in.
A patrz, napływa prom.
There'll be loads of tourists all over this quayside.
Zaraz w porcie będzie pełno turystów.
I suppose they won't get in our way much anymore, eh, girl?
No, pewnie nie będą nam teraz wchodzić w drogę.
<laughs>
Co, psinko? Haha.
Okej, to moje haha zabrzmiało jak demowskie haha. Okej, Ogden był utalentowanym grającym na wielu instrumentach muzykiem, frontmanem zespołu Shelmerston Silver i miłośnikiem gry w krykieta. Za młodu przeprowadził się do Nowej Zelandii, ale wrócił, aby wyjść za ukochaną z dzieciństwa Sally Mapes. Ha? I czyżbyśmy mieli tutaj szukać wspomnień po całym mieście? Bo to jest troszeczkę duży obszar i by mnie to... Chyba tak. By mnie to martwiło, chciałam powiedzieć. Bo zobaczcie, to miasto jest przeogromne! Wow! Już widzę jedną osobę z dymkiem, ale chciałabym się najpierw tutaj rozejrzeć, żeby zobaczyć, jak duże... Okej, już wiemy na pewno jedną rzecz, że jest to okropnie wielkie miasto. Będziemy mieli tutaj prawdopodobnie mnóstwo właśnie znajdziek i tego typu rzeczy, ale już widzę dwie osoby z chmurkami, więc możemy do nich zagadać. Dzień dobry, Skowronek? Nie, jest to Henry. Jejku, myślałam, że ten pan nazywa się Skowronek i takie, co? Znaczy nie oceniam, ale okej. O, cóż to mamy?
I remember when young Ogden asked to join the Shelmerston Silver Band.
Pamiętam, gdy młody Ogden poprosił o dołączenie do zespołu Shelmerston Silver.
I recognised his talent immediately.
Natychmiast dostrzegłem w nim talent. Chłopak potrafił grać na wszystkim, dosłownie wszystkim.
Literally anything.
Moi drodzy, przepraszam, jeżeli troszeczkę jestem w innej pozycji, ale musiałam szybciutko pobiec, bo ktoś dzwonił do drzwi. I dlatego mogę troszeczkę być jakoś inaczej ustawiona, ale chciałam powiedzieć, ponieważ nie pamiętam, czy dokończyłam, że mam nadzieję, że macie jakieś przekąski, jakąś miłą herbatkę, bo tutaj sobie spędzimy spokojnie 20 minut albo 30.
Eventually, he settled on the sousaphone, which he always insisted on playing with his lucky bronze mouthpiece.
W końcu zdawał się na suzafon i zawsze nalegał, że ktoś musi do niego używać swojego szczęśliwego brązowego ustnika. Ja wiem, że też ta gra nie podoba się dużej ilości osób na moim kanale, chociaż jest to taka, można powiedzieć, okej liczba i bardzo się cieszę, bardzo to doceniam, że chcecie ze mną spędzać troszeczkę inny czas niż na wszystkich moich seriach.
One evening when the Silver Band played a stormy concert in the canal, Ogden and Sally got it into their heads to go for a night swim in the harbour young overlord.
Pewnego wieczoru po tym, jak Silver Band zagrało wspaniały koncert w Wielbłądzie, Ogdenowi i Sally strzelił do głowy pomysł, by popływać sobie w porcie.
Ogden left his mouthpiece behind, and when we came back the next morning to pack up, it had disappeared.
Taka już młodzieńcza miłość. Ogden zostawił swój ustnik, a kiedy wróciliśmy rano, aby pozbierać wszystko po koncercie, ustnik zniknął. No to troszeczkę słabo, jeżeli to był ten szczęśliwy ustnik. Ale może się odnalazł? Zobaczymy zaraz. Wracając, chodziło mi o to, że ja wiem, że właśnie ta seria ma troszeczkę inną energię niż wszystkie inne i bardzo się cieszę, że mam tutaj na tym kanale grupę odbiorców, którzy również chcieliby po prostu ze mną tak na spokojnie posiedzieć.
It really rattled him.
Także serdecznie Wam dziękuję. To wstrząsnęło Ogdenem, martwił się, że bez niego nie da się rady wystąpić, ale oczywiście, kiedy następnym razem zagraliśmy, był równie dobry co wcześniej.
Ogden was worried he wouldn't be able to perform without it, but of course, next time we played, <laughs> he was just as good as ever. Didn't need any lucky mouthpiece, our Ogden.
Nasz Ogden nie potrzebował szczęśliwego ustnika.
A, znaczy, z tego co, tak jakby moja opinia, to te szczęśliwe itemy to jest bardziej takie placebo, bardziej coś, dzięki czemu czujemy się bezpiecznie, a nie co rzeczywiście nam pomaga. Tak jak ja po prostu zawsze muszę mieć jakąś biżuterię na rękach i tutaj na szyi, po prostu bez tego czuję się jakoś źle, a tak to sobie można złapać czy coś.
He could play anything, that lad.
Nie wiem, czy wy takie coś macie. Chłopak potrafił grać na wszystkim. A cóż to jest? Tam była... Aha, to był chyba ten ustnik? A tu w ogóle wygląda jak jakiś wąż czy coś. I to koniec!
Ogden was so talented, a real virtuoso.
Ogden był taki utalentowany, prawdziwy wirtuoz.
Oh, I love listening to him play.
Uwielbiałem słuchać, jak gra.
Ugh, speak for yourself, Morris.
No nie wiem, dla mnie to był okropny hałas. I zanim właśnie poszukamy tutaj tej rzeczy, ponieważ to jest chyba ten ustnik, on powinien się gdzieś tutaj znajdować. Uważam, że powinniśmy jeszcze wysłuchać innych wspomnień, ponieważ one są dla mnie właśnie najbardziej ciekawe, bo ta mechanika znajdowania tych rzeczy jest taka plus minus mi się podoba, powiem wam szczerze. Bardziej gram w tę grę dla historii. To jest Simon Grunt, kapitan drużyny krykieta Shelmerstonu. O!
It was the day of the island cricket match out on the volcanic sand spits.
To był dzień meczu wyspiarskiego krykieta na piaszczystym cyplu wulkanicznym.
They'd lost to Appledore for the past 3 years, and it was my first year as captain.
Przegraliśmy z Appledorem 3 lata z rzędu i to był mój pierwszy rok w roli kapitana.
I didn't want another loss on my watch.
Nie chciałem kolejnej przegranej podczas mojej kadencji.
Ogden had just come back from New Zealand and told me he'd be up for it.
Ogden właśnie wrócił z Nowej Zelandii i powiedział mi, że jest gotowy do gry, ale ja nie byłem tego taki pewien.
I wasn't sure. I remembered Ogden from school. He was lanky and good in the field, but batting,
Pamiętałem Ogdena ze szkoły. Był wysoki, dobry na obronie, ale z kijem w ręku było gorzej.
not sure.
A, no tak, rzeczywiście zapomniałam, że właśnie Ogden wyjechał z naszego miasteczka. Nie wiem w sumie na jak długi czas i po co.
Ogden showed up with his own bat.
Ogden pojawił się z własnym kijem.
He told me he'd won it in a pub in Dunedin and that it had belonged to a famous New Zealand player.
Powiedział mi, że wygrał go w pubie w Dunedininie i że należał do słynnego nowozelandzkiego zawodnika.
I wondered whether I should put him into bat at all, but Ogden whispered to me that he'd been playing on deck all the way home.
Zastanawiałem się, czy w ogóle go wyślę do ataku, ale Ogden podszepnął mi, że świetnie sobie radził w tej pozycji.
I knew Ogden wasn't a bluffer, but he was never the guy who got picked for the first team at school.
Wiedziałem, że nie ma zwyczaju zmyślać, ale nigdy też nie wybierano go na pierwszego do drużyny w szkole.
Still, I had nothing to lose.
No ale nie miałem nic do stracenia. I niech zgadnę, świetnie sobie poradził. Bo jeżeli nie sobie poradził, to będę... O! Czy... Dokładnie, dokładnie, prawda? Świetnie sobie Ogden poradził. Prawda?
Ogden hit a six with his first stroke.
Ogden przy pierwszym podejściu zdobył 6 punktów.
We went wild.
Oszaleliśmy z zachwytu, a gdy myślałem, że to tylko szczęście, znowu mu się udało.
And just when I thought it must be a fluke, he hit another and another.
A potem jeszcze raz, grał jak maszyna.
He was a machine.
Bardzo ładnie, bardzo się cieszę, ponieważ gdyby jednak okazało się, że nie jest aż taki dobry, to czułabym się niezręcznie i wydaje mi się, że nasz główny bohater Ogden również by się poczuł tak plus minus dobrze. A my tutaj dokładnie to?
Ogden hit so many cricket balls out to the sea that we had to stop play.
Ogden wybił tyle piłek do morza, że musieliśmy przerwać grę.
We'd run out. It was a stunning win, and we carried Ogden back across the sand and into the camel.
Zabrakło nam ich. To było niesamowite zwycięstwo. Przenieśliśmy Ogdena przez piasek i zanieśliśmy na rękach do wielbłąda.
Even though he'd won the match pretty much single-handedly, he insisted it was all down to the bat and plenty of practice.
Mimo że wykazał się takimi zdolnościami, upierał się, że wszystko dzięki kijowi i praktyce. Złoty zawodnik.
Ogden was solid gold.
Okej, czyli już tutaj widzimy jakąś taką cechę charakteru Ogdena, że on bardziej nie szuka tych takich, wiecie, umiejętności w sobie, że może jednak jest fajny, że może mu jednak coś wychodzi, tylko stawia to na różne przedmioty, które ma i uważa, że są one szczęśliwe. Ciekawe, powiem wam szczerze. O, to jest kolejne?
How's that?
Sędzia, ale to był wspaniały dzień.
<laughs> What a great day that was.
A od tamtej pory wygraliśmy każdy mecz z Appledorem.
And we've beaten Appledore every year since.
Ci biedacy nigdy nie otrząsnęli się po niesamowitym pokazie Ogdena.
Those poor chaps never did
Okej, czyli to będzie kolejna rzecz, którą musimy odnaleźć. Ale czy tu jest jeszcze ktoś z chmurką? Bo na razie z tego, co widzę, są tutaj jakieś ule. Okej, jakieś grządki też również. O, udało mi się kogoś znaleźć, proszę bardzo. W sklepie Morska Bryza mamy Goldfreya Bowduna, który jest kolegą z dzieciństwa Ogdena oraz właścicielem tego sklepu, do którego weszliśmy.
I remember we was walking home from school, a bunch of us, and I told him my granddad said the laird had a live bat-ridden camel living somewhere in the woods.
Pamiętam, jak wracaliśmy grupką ze szkoły. Powiedziałem coś pozostałym. Mój dziadek twierdził, że właściciel ziemski ma gdzieś w lesie wielbłąda dwugarbnego. Ojej, chodzi o tego wielbłąda, którego mieliśmy w ostatnim odcinku, że rzeczywiście była to prawda, ale wszyscy myśleli, że to po prostu plotka, a nasza Val miała po prostu, jeździła na wielbłądzie dokładnie. Czy już coś?
Everyone laughed, but I told them it was true.
Wszyscy się ze mnie śmiali, ale to była prawda.
Ogden didn't believe me.
Ogden mi nie wierzył. Ktoś by zauważył wielbłąda.
Someone would have seen it.
Chciał, żebym tam poszedł i się przekonał.
He dared me to climb it and prove it.
Powiedziałem mu, że musi iść ze mną.
I told him he'd have to come with us the big house.
Przekradliśmy się obok tego dużego domu.
We were almost caught by the gamekeeper and had to run, hell for leather, for the woods.
Odźwierny prawie nas przyłapał. Musieliśmy gnać co sił do lasu. Czym jest odźwierny? Czy to jest jakiś taki portier, czy osoba, która chroni, jak jakiś ochroniarz? Szczerze mówiąc, pierwszy raz słyszę to słowo. Ciekawe na pewno, ale odźwierny.
We reached the trees, out of breath.
Dziwne troszeczkę. Dotarliśmy do drzew, ale brakło nam tchu.
I was bent double and leant against a tree.
Aż mnie zginało. Musiałem oprzeć się o drzewo.
Ogden had better breath control and he recovered quickly.
Ogden lepiej kontrolował oddech, więc szybciej wrócił do siebie.
He saw it first.
Zobaczył to jako pierwszy.
Clouds parted, the moon shone down, and Ogden gasped, and then I did too.
Chmury się przesunęły, księżyc zaświecił. Ogden westchnął, ja też. Czy to...
Was it?
Tak, to on.
It was.
I więc ogarnęli tego wielbłąda jednak. No ba! Ale wiecie co mnie... Ja wiem, że to jest taki delikatnie chyba magiczny świat, ale czy temu wielbłądowi było dobrze na takiej wyspie? Bo nie wiem, czy one przypadkiem chyba wielbłądy przecież lubią jakieś takie ciepłe i suche klimaty, a tutaj raczej taki nie jest, ale oczywiście ja się jak zwykle mogę mylić, więc możecie mi poradzić w komentarzach, jak ktoś zna na wielbłądach.
The next day we were kicking ourselves. We had no proof.
Następnego dnia martwiliśmy się, bo nie mieliśmy żadnego dowodu.
No one was going to believe us. But we knew
Nikt nam nie uwierzy, ale wiedzieliśmy, co tam zobaczyliśmy. Ten wielbłąd też taki, kurczę, sam, samotny w lesie stoi biedak. A i teraz będą myśleć, co by tu zrobić, żeby ludzie im uwierzyli, prawda? A, o, to tyle?
<laughs> Yeah, I was a couple of years above these chaps, Oh, and he's right.
No byłem od nich kilka klas wyżej i racja, nikt im nie uwierzył, ale się wtedy z nich nabijaliśmy.
No one believed them. We kept
O, biedacy. Ale w sumie no, nasz główny bohater dopiero odkrył po śmierci, że ten wielbłąd rzeczywiście istniał. A tu mamy, moi drodzy, ostatnią osobę. Mamy w karczmie pod krabem panią Sally, która również ma, jest to wdowa po Ogdenie. Aha, czyli to jest jego
We were 14 when we started going out.
żona. Kiedy zaczęliśmy się spotykać, mieliśmy 14 lat.
Me and my friend Cassie started the beach cleaning at the weekend, and Ogden turned up with his mate Godfrey.
Wraz z moją koleżanką Kasią zaczęliśmy sprzątać w weekend plażę. Pojawił się tam Ogden ze swoim kolegą Godfreyem.
I had no idea Ogden liked me.
Nie miałam pojęcia, że Ogden mnie lubi.
He was the tallest in our year, and we all fancied him.
Był najwyższy w naszym roczniku i wszystkie go lubiłyśmy. Gdy dotarliśmy do małej zatoczki na północnym skraju plaży, poprosił mnie, żebym przyszła na jego koncert.
By the time we reached the little cove at the north end of the beach, he'd asked me to come to a concert he was playing in.
Zgodziłam się.
I said yes.
Uuu, cóż to za romantyczna historia. I w ogóle podoba mi się, że on był tutaj, to jest najważniejsza rzecz, że on był najwyższy z klasy i dlatego też go lubiłyśmy.
We'd been going out for a few years when I applied to Floristry College on the mainland.
Spotykaliśmy się przez kilka lat. Potem złożyłam podanie na studia florystyki na kontynencie.
I didn't tell Ogden.
Nie powiedziałam o tym Ogdenowi, nie wierzyłam, że się dostanę, a nie chciałam, żeby myślał, że próbuję od niego uciec.
I didn't believe I'd get in, and didn't want him to think I was trying to get away from him. Ogden might have looked mature and confident, but he was a gentle soul, not nearly as sure of himself as he looked.
Ogden wyglądał dojrzale i pewnie siebie, ale był łagodną duszą, o wiele delikatniejszą niż się wydawało. Ale dostałam się! On był przygnębiony.
And he was gutted.
Źle mi z tym było, nie chciałam go krzywdzić.
I felt terrible. I didn't want to hurt Ogden.
Mówił, że mu to nie przeszkadza, ale wiedziałam, że to nieprawda.
He said he didn't mind, but I could see he was covering.
Ostatni tydzień na Shelmerstonie był trudny.
My last week on Shelmerston was really hard.
Nie widziałam się z Ogdenem, sytuacja była napięta.
Every time I saw him, I felt so...
Nie mogłam spać.
And last night I made a decision.
Wreszcie ostatniej nocy podjęłam decyzję.
I would take an apprenticeship at the garden centre on the island instead, so we could stay together.
Zamiast studiów odbędę staż w centrum ogrodniczym na wyspie. Dzięki temu zostaniemy razem.
It felt like the right thing to do.
To wyglądało na słuszną decyzję.
I would tell Ogden in the morning.
Postanowiłam, że powiem o tym Ogdenowi rano, a on jej powiedział, że on już pewnie kupił bilety do Nowej Zelandii, coś tak czuję. Bo, no proszę was, coś musi być, coś to jakiś dramat zaraz nastąpi, coś czuję.
But when I opened the door the next day, I found Ogden's sousaphone left on the doorstep.
Ale kiedy następnego dnia otworzyłam drzwi, znalazłam na progu suzafon Ogdena.
I was terrified.
Byłam przerażona, co to mogło znaczyć.
What did it mean?
Czy zrobił coś drastycznego?
What had he done?
Chyba po prostu wyniósł się, bo nie chciał jej jakoś ograniczać. Tak mi się wydaje, bo chyba no nie zrobiłby sobie czegoś strasznego.
I ran down to his house, my heart in my mouth.
Serce podeszło mi do gardła. Podbiegłam do jego domu.
His mum, she never did like me, was a little bit smug.
Jego mama, która nigdy mnie nie lubiła, była z siebie zadowolona.
She told me Ogden had sailed off to New Zealand.
Powiedziała mi, że Ogden odpłynął do Nowej Zelandii. Zmierzał do Christchurch i nie wiedział, kiedy wróci.
He was headed to Christchurch, she said, and didn't know when he was coming back. Then she shut the door.
Potem zamknęła mi przed nosem drzwi. Wow, mamo! Wow! Świetna... Okej. Strasznie niemiło się zachowała, ale na szczęście wiemy, że Ogden nie zrobił czegoś strasznego, tylko wyjechał. To też jest trudne, ale nie wiecie, jakieś próby czy coś.
I was maybe a bit tearful, but, you know, looking back, I think we both needed to have a bit of an adventure.
Sporo było wtedy łez, ale tak z perspektywy czasu obojgu nam była potrzebna jakaś przygoda. I to już koniec?
I spent a lot of time with Sally during this period.
Spędziłam wtedy dużo czasu z Sally. Często się spotykaliśmy, gdy wróciła ze studiów florystycznych, a ja pracowałem już w muzeum.
We used to meet up quite often when she returned from floristry college and I was working at the museum.
Przez jakiś czas myślałem nawet, że będziemy razem, ale Sally zawsze wydawała się trochę poza zasięgiem, taka rozproszona.
For a while I thought maybe we would get together. She always seemed a bit
Teraz już to rozumiem. O, czyli teraz chyba powinna nam się, moi drodzy, pojawić... O, nie pojawiła się ostatnia, tak jakby ostatnie wspomnienie, bo zawsze było ich 5, może jeszcze coś się pojawi, jak będziemy przeglądać tutaj rzeczy, a teraz chyba powinniśmy jakoś znaleźć właśnie te 4 przedmioty, które są związane z naszymi wspomnieniami. Udało się, nawet nie wiecie, jak tak naprawdę długo czasu mi zajęło odnalezienie pierwszej rzeczy, a jeszcze mamy 3, więc ho, ho.
Are so obviously a made-up animal.
Wielbłąd są wyraźnie zmyślone, ludzie uwierzą w każdą bzdurę.
Humans will believe any old rubbish.
A Sparky, ale przed chwilą przecież w ostatniej historii widziałaś wielbłąda. Okej, też nie wnikam zbytnio. Musimy jeszcze odnaleźć tę kulę, która...
I'm getting the scent of Grenkins again, Morris.
O! Znów wyczułam zapach rekinów, Morisie. Pojawię się i dam ci znać, gdy się do jakiegoś zbliżymy.
I'll pop up to let you know when we're close.
Nie, nie, nie! Ja rekinów nie muszę tutaj wszystkich odnaleźć, ponieważ jest to irytujące. Czym ty jesteś? Przepraszam bardzo, czy wy to widzicie? Czy to jest Hektor? To jest pan Hektor. Okej, mój Boże, panie Hektorze, jest pan wspaniałym tutaj człowieko owocem. Bardzo bym chciała z panem, nie wiem, pójść na jakąś kawę czy coś. Wiecie co, ta piłka była w brzuchu jakiejś ryby, więc ciekawa jestem, jak ona tam trafiła i jak wielka to musiała być ryba, aby połknąć tak wielką kulę.
Hey, Morris, remember when we found one of these heavy balls on the beach and I dropped it on your toe?
Hej, Morris, pamiętasz, jak znaleźliśmy jedną z tych ciężkich piłek na plaży, a ja upuściłam ci ją na stopę? Wspaniałe tej, o zobaczcie, ona jest tak jakby w czym? To wygląda jak jakaś ryba, ale nie wiem jaka... O, to jest skupisko pąkli. Nie mam zielonego pojęcia, czym jest skupisko pąkli, ale właśnie tutaj znajdowały się nasza ta... Juuu!
Pani jest w wieży ciśnienia. No, nieważne, nieważne, może po prostu pójdźmy dalej odnaleźć kolejną z rzeczy. Odnaleźliśmy również model statku Dar Uporczywości, więc zostało nam tylko jeszcze jeden przedmiot, a nie jeszcze nawet jedno wspomnienie. Jak to się tam dostało? Też się nad tym zastanawiam. Pewnie to jest jakaś sztuczka. Zobaczcie, ono było po prostu tutaj w... Juu, czym ty jesteś? Szczęka tarwosza piaskowego. A z tym akurat nie chciałabym się zbytnio spotkać, nie wydaje się być zbyt miły, ale to oznacza, że mamy jeszcze jednego człowieka, który ma jakieś wspomnienie o naszym kandydacie. Tylko, przepraszam bardzo, gdzie on jest? O, tutaj ktoś jest? Czy to jest ta sama... To jest ta wdowa, dokładnie, bo zapomniałam, że przy tych tak jakby kolejnych wspomnieniach to jest tak naprawdę ta sama osoba, która ma jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy do powiedzenia.
I missed Ogden so much, and for the first month there was no letter at all.
Tak bardzo tęskniłam za Ogdenem. Przez pierwszy miesiąc nie otrzymałam od niego żadnego listu, nie otrzymałam od niego żadnego listu.
I took my place at college on the mainland without knowing how he was feeling. It was a shock how low it made me, even though I was working with flowers, my dream job.
Zaczęłam naukę na uniwersytecie na kontynencie, nie wiedząc, jak on się z tym będzie czuć. To szok, jak bardzo byłam przygnębiona, mimo że pracowałam z kwiatami.
I threw myself into making friends and working as hard as I could.
Moja wymarzona praca.
I wondered about him travelling the world without me and without his sousaphone, what he was doing, how he was feeling.
Starałam się pracować jak najciężej i poznawać nowych ludzi. Myślałam o Ogdenie, jak to podróżuje po całym świecie, beze mnie i bez swojego suzafonu. I zastanawiałam się, jak mu idzie, jak się czuje. Potem zaczęły pojawiać się listy i było cudownie.
The letters started arriving, and it was amazing.
W każdym znajdował się grosik z innego kraju.
Each one came with a penny from a different country.
Jeden z Valparaiso, drugi z Dakaru.
One from Valparaiso, another from Dakar. I wrote back and told Ogden about my course, trips to Kew Gardens, which were amazing.
Odpisałam i powiedziałam Ogdenowi o moich zajęciach, o niesamowitych wycieczkach do Kew Gardens, a Ogden opowiedział mi o swojej podróży przez równik, o obserwowaniu delfinów i ryb latających.
Then Ogden told me about his voyage, watching dolphins and flying fish, crossing the equator.
Czasami czuliśmy się samotnie.
Sometimes we were both lonely. We poured out our hearts to each other.
Przelewaliśmy wszystkie uczucia na papier. Tak trochę ironicznie przez te listy staliśmy się sobie bliżsi niż wcześniej.
In a funny way, I think the letters made us closer than ever.
Kiedy dotarł do Christchurch, wysłał mi w listach suszone kwiaty.
In Christchurch, he'd send me flowers pressed in his letters.
Wysłałam mu muszelkę z domu, a on przysłał mi nowozelandzki półgrosz.
I sent him a shell from home, and then he sent me a New Zealand halfpenny.
To była moja ulubiona z wysłanych monet. Po jednej stronie była głowa maoryskiego tiki.
It was my favourite. On one side was the head of a Maori tiki.
Ogden powiedział mi, że przynosi szczęście.
Ogden told me it was lucky.
Czyżby to był
I came back to the island, and when my father died, I opened up my own florist shop on the quay.
ta moneta? Wróciłam na wyspę, a kiedy zmarł mój ojciec, otworzyłam własną kawiarnię na nabrzeżu.
I tucked the halfpenny under the front step of the rug, polished up Ogden's sousaphone and put it in the window.
Wsunęłam półgrosz za próg, a następnie wypolerowałam suzafon Ogdena i umieściłam go w oknie. Oba te skarby przynosiły mi szczęście, a sklep się rozwijał.
They both brought me luck, and the shop flourished.
Wiecie co, nie jestem pewna, czy jestem taką dużą fanką wprowadzania aż takiego istotnego motywu szczęścia tutaj, ponieważ to nie jest kwestia tego, że te przedmioty właśnie przyniosły im szczęście, ale to, że bardzo długo pracowali na swój sukces.
One day, Ogden showed up at the shop, completely out of the blue.
Pewnego dnia Ogden pojawił się
He told me there was no one like Shelmsford and no one like me.
zupełnie nieoczekiwanie w sklepie. Powiedział mi, że w domu najlepiej i że ze mną mu najlepiej.
I was so thrilled to see him, I asked him to marry me there and then.
Tak się cieszyłam, że go widzę. Od razu poprosiłam go, żeby się ze mną ożenił.
He said yes.
Powiedział tak.
Kobieta, kurczę, kobieta, która prosi o rękę mężczyzny, oczywiście. Jesteśmy w 2021. Ja tutaj widzę tylko i wyłącznie zalety, jeżeli w którymś związku właśnie tak by chcieli.
The lure of Shelmer.
Przynęta Shelmerstonu zawsze przyciąga ludzi, gdy próbują się od siebie odsunąć.
It always pulls people back when they try to move away.
Byli uroczą parą Sally i Ogden.
They were the love.
O, i teraz musimy odnaleźć tą oto malutką monetkę. O! Proszę pana? Jak pan tam wlazł i jak tam pan stamtąd wylezie? Chyba... O! Czyżby tutaj gdzieś była taka monetka? Niestety są tutaj wszystkie monetki, ale nie te, która jest nam potrzebna. Czekajcie, a tutaj może w walizce? Znaczy nie chcę komuś grzebać w torebce. O, Vernon Russet. O, to jest pan Jabłko, wspaniale. A może tutaj? Czekajcie, czy to nie jest to? Tak, to jest to! Jedna zaleta bycia martwym jest taka, że nie muszę już się martwić o liczenie reszty. Okej, Morris, okej. Będę z wami szczera, bardzo trudno było mi znaleźć wcześniej ten ustnik, ale co ogarnęliśmy i co tutaj odkryliśmy, to że jest tutaj nielegalna destylarnia whisky, więc pozdrawiam, ale może któryś z tych to jest właśnie ten ustnik? Come on. O, dokładnie tak! Jejku, jak ja nie mogłam tego znaleźć wcześniej, masakra. Ale się udało. Lejek? Znak zapytania? Nie, to jest ten ustnik. Nareszcie, ponieważ naprawdę nie chcecie wiedzieć, ile ja tutaj klikałam różnych rzeczy, a to było tak łatwe i tak oczywiste.
Seem to have been using it as a funnel.
Zdaje się, że używali tego jako lejka. Ci bimbrownicy są bardzo pomysłowi.
These bootleggers are very resourceful.
Tak, można ich nazwać pomysłowymi, ale również to, że nielegalnie tutaj prowadzą interes alkoholowy, więc ja bardzo pozdrawiam.
Ah, yes.
A tak, bardzo charakterystyczny zapach.
A very distinctive odour indeed.
Chyba zdołam go dzięki temu odnaleźć.
I reckon I can find him from this.
Nadchodzę, Ogdenie. Wypuśćmy Sparki. Dokładnie tak. I znajdźmy wszystkie... O, przepraszam. I znajdźmy wszystkie te wspomnienia. O, to chyba już wszystkie, prawda? Możemy spotkać Ogdena i zapytać się, czy będzie naszym opiekunem i on powie nie, jak zwykle. Bo come on, jeżeli on by powiedział tak, to nie moglibyśmy mieć jeszcze dwóch innych odcinków, ponieważ wiem, że jest jeszcze chyba dwójka innych kandydatów. O, proszę bardzo, piękny Ogden właśnie ze swoim instrumentem. Co masz do powiedzenia, mój drogi? O, oczko dla mnie? Okej. O, jak wspaniale cię widzieć, Morris.
Oh, it's great to see you too, mate.
Też się cieszę, że cię widzę, przyjacielu.
Have a stretch, Ogden.
Przeciągnij się, Ogden, mamy dla ciebie pytanie.
We...
Sparky, najlepszy śpiewak na wyspie. W czym mogę pomóc?
Well, it's about the custodian.
Chodzi o opiekuna. Potrzebujemy znaleźć kogoś nowego do sprawowania jego obowiązków.
We need a replacement.
I zaraz zobaczycie, jak nastrój Ogdena takie będzie o... Okej.
A, tak, słyszałem grzmienie wulkanu. Mówiłam wam, biedna Agi musi być przemęczona.
Yes, she is.
Tak, szukamy kogoś, kto mógłby ją zastąpić.
We need a replacement.
A, chcecie, żebym to ja został opiekunem?
Oh, you want me to be the custodian?
To wielki zaszczyt, ale nie mogę.
Well, honored, but
Mówiłam wam, no okej, to jest normalne, nikt nie chce przyjmować na siebie takich obowiązków.
Are you sure?
Na pewno wyspa bardzo cię potrzebuje.
The island is in dire need. I know, and I sympathize, but Sally is the other half.
Wiem, chciałbym pomóc, ale Sally to moja druga połówka.
I need to watch over her.
Muszę nad nią czuwać. W obliczu nieustannych zmian ona jest moją oporą, a ja jej.
Everything else may be changing, but she's my constant, and I'm hers.
Gdy nadejdzie czas, muszę udać się z nią na zachód.
I need to go into the West with her when it's her.
Stary, ty jesteś duchem, okej?
Yes, I understand.
Tak, rozumiem. Zawsze mieliście godną pozazdroszczenia więź.
You two always...
Mieliśmy wielkie szczęście, że się odnaleźliśmy.
We were very lucky to find each other.
Samo czuwanie nad nią przynosi mi ogromną radość.
And I'm still lucky just to watch over her.
Dzięki niej pomimo wszystkich zmian czuję się jak w domu.
Makes this place still feel a bit like home, even as it changes.
Dlatego muszę zostać. Ale słuchaj, gdy znajdziecie już opiekuna, wróć i wypij ze mną piwo w wielbłądzie, co?
So I'm going to stay. But listen. <laughs> Ah, sure,
Pewnie, Ogden. Do zobaczenia. Mówiłam wam, no come on, ja się nikomu naprawdę nie dziwię, chociaż jego wymówka to jest to, że on musi chronić tę swoją żonę po śmierci.
see you around.
Okej, stary, okej, na zasadzie mógłbyś być opiekunem, potem po nią wrócić czy coś, ale jeżeli, no w sumie nie, bo jeżeli jestem opiekunem, to właśnie się tak w energię, nieważne. Ach, kolejny pan, który nie chciał zostać właśnie naszym pracownikiem wyspy. No niestety, no niestety. Miejmy nadzieję, że kolejna osoba będzie chciała, bo widzę, że wulkan już wybucha, moi drodzy.
After all these years, Ogden.
Ale zobaczymy, co będzie się działo właśnie w kolejnym odcinku. Wydaje mi się, że jeszcze mamy do ogarnięcia dwóch kandydatów. Zobaczymy, ponieważ może to być tylko jeden. Więc co, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego zobaczenia. Mam nadzieję, że będziecie mieli naprawdę bardzo, bardzo miły dzień. I do kolejnego zobaczenia. Cześć!